Nie! Mały zombiak!
Okej. To jest ciasto z mąki.
Teraz zobaczmy.
Ale smakuje okej.
No dobra, nie jest tak źle w sumie.
To jest wielkie.
Halo?
Halo, halo, coś się zepsuło.
No dobra, nie jest tak źle w sumie.
No ale śmiesznie.
No co jest?
Znaczy na dole, na dole to jest beżowy i czarny. Zamiast zielonego.
Ja bym sugerował teraz spanie, a nie oglądanie liści. Więc chodźmy szybko spać, może mi lag minie, bo mam okropnego laga.
Albo murki są inaczej zrobione i są na krawędzi bloku, więc tutaj te płotki to okropnie wyglądają.
Tak. Ciekawe. Okej, to, to ja może popilnuję e, tego grindera, czy działa, a ty nie wiem, co chcesz robić.
Hmm, co mogę porobić? W owce mogę postrzyć. Co tam mogę jeszcze?
O, dobry pomysł.
Mogę sobie polewelować trochę na kurczakach. Mógłbym się w końcu wziąć za robienie magazynu.
Mm.
Już nie jestem pewien, kiedy, kiedy przypominam sobie, żeby wejść tam do tego cave'a, to już mi od razu odeściewa się.
A czemu?
Nie ma zbyt dobrych z nich skojarzeń.
Weź przestań.
Nie, ale fajnie wyglądają te drzwi.
No czemu?
Śmiesznie.
Praktycznie umieram z głodu, a nie mogę jeść. Teraz stoję czy idę?
Idziesz. To ja idę.
A może po prostu postoję, zobaczę, co będzie. Okej, dobra, najadłem się wreszcie. Okej, to ja idę do grindera.
Dobra. No i...
A, w ogóle to znalazłem fajnego Reddita o Doomie i po prostu wstawiłem tam mema, którego sam zrobiłem swoją drogą.
No.
I za pierwszym razem, jak go wstawiłem, to miałem pięć tysięcy tych strzałek w górę, ale mi go usunęli, bo to nie był dzień na wrzucanie memów coś, bo tam jest specjalny dzień, chyba niedziela. Tak, to jest dzisiaj niedziela, na wrzucanie memów i, i no wrzuciłem go nie w niedzielę, tylko tam chyba, nie wiem, wcześniej, tylko w czwartek bodajże, ale nie miałem o tym pojęcia. No i teraz się dopiero dowiedziałem i wrzuciłem go jeszcze raz i ma ledwo sto upvotów, a dostałem go, e, a wrzuciłem go dopiero e, rano i kurde.
To nie fajnie.
A tak to, a to pięć tysięcy mi się dobiło w południe, kurde.
Moim zdaniem fajnie goście postarał nad tymi teksturpakami, ale w niektórych miejscach mógłby być polepszony.
Mhm.
Na przykład moim zdaniem pochodnie powinny być od zera zrobione jakoś.
Ciekawe, jak to się robi swoją drogą.
Jak? Gimp. Ma, masz tekstur pack, masz tekstury w Minecrafcie.
No.
A jeszcze dźwięki są takie klocków.
Ha.
No fajne.
Jakie dziwne. Mechanizm chyba się spieprzył.
Czemu?
Bo woda cały czas jest i się nie chowa.
One hour later.
Co tam robisz u góry?
No, patrzę, czy mechanizm działa, ale działa.
To dziwne.
Strasznie wolno, ale działa. Nie wiem, dlaczego tak wolno.
Co tutaj jest? Aha, taka trawa, okej. No lepiej, trochę bardziej realistycznie już wygląda zwykły Minecraft niż Minecraft zrobiony z klocków.
No dobra.
Już idę do ciebie.
Eee, ogólnie wróciłem do świata, bo bałem się za bardzo pranków i wyszedłem, ale jestem z powrotem.
Kurczę.
Dobra. Ja w sumie jestem całkiem zielony, jeśli chodzi o redstone.
Znaczy ja się trochę bawiłem na tych mapkach i tak dalej. Więc coś tam mniej więcej wiem.
Okej, okej.
I jeszcze mam tę książeczkę z od Mojangu, której są tam podstawy redstone'a.
No. O.
Co prawda jej nie przeczytałem, ale obrazki wiele dają.
<laughs> A, cholerne lagi. Woda mi się wylewa wolniej niż lawa. Ja nie wiem jakim cudem. Co tu się dzieje? Ty też masz takie lagi?
Znaczy te, mam takie lagi, ale na całe szczęście nie aż tak. Ja ci pokażę, tylko najpierw zjem.
Dobra, co trzeba robić?
Dobra. Zobacz, jesteś tutaj.
Gdzie? No.
A, i tutaj repeatera nie ma.
Czekaj, mam łopatę.
Ale już, już wiem czy.
Jakim cudem?
Nie, już wiem.
Rozwaliłeś.
Tak. I słuchaj.
Wiedziałem.
Musi być.
Dobra tam.
Musi być.
Aha.
E, musi przesunąć tak. Zobacz.
No.
Prawym.
A, dobre.
I wtedy no to szybciej idzie, znaczy wolniej idzie sygnał.
Okej, dobra, dobra, dobra. Okej, okej, zobaczymy.
Może póki co o jedno, dobra?
Okej, okej, nie chcemy przecież nic z tym ten.
Ja, posie- ja pójdę tam na dół i powiem ci co i jak.
O jeden prawym, dobra, to robię. No czekaj, zobaczmy więcej w komentarzach. Dużo ludzi pisze, że działa w komentarzach. Wiesz, właściwie dużo ludzi pisze w komentarzach, że im wolno działa też. Więc może wystarczy poczekać.
Hmm. Wiem, z czym problem. Są, są moby, ale woda nawet nie zdąży ich wylewać. Przelewać. Nie tyle co za wolno działa, co po prostu... Nie tyle co za wolno działa i moby nie dadzą się spawnować, tylko po prostu za, ta woda jest za krótko.
Okej, okej. Okej, okej, no to więcej przekaźników, dobra.
Myślę, że mechanizm trzeba nie przedłużyć, tylko skrócić. I myślę, że za, dłuż, za długi jest mechanizm.
No dobra. W każdym razie na wszelki wypadek mam przekaźniki. Bo czemu nie? Okej, teraz się wylewa ładnie. Powoli bardzo. To chyba dobrze.
Ja jeszcze nawet nie włączyłem mechanizmu X D. Po prostu repeater wyczy, em, wyczytuje ruch, który ja robię.
Hmm. A, no w sumie on się teraz nie rusza, ta woda. Nie wiem, co się dzieje.
Patrz teraz.
Okej. Teraz bardzo powoli, to chyba o to chodzi. A to nie jest tak, że nie może tam być wody, żeby one mogły się zespawnować? A teraz znowu nie działa. A nie działa.
Dobrze, trochę dłużej musi to być.
Jeszcze dłużej?
Nie, nie chodzi mi o to, po prostu yy, za długo woda jest. Ale dobrze jest.
A, okej. Dobra.
Teraz zobaczmy. A czy ten facet kazał tobie przedłużyć wszystko o jedno?
O jedno, dokładnie o jedno.
One eternity later.
Ale ładnie tutaj to wygląda nocą.
Wow, ale to się szybko kopie.
Mógłbym poprawić, to by genialnie wyglądało.
Dobra, wierzę ci na słowo.
Na moich shaderach oczywiście.
Aha, to tekstura.
Tak, chyba będzie działać. Chyba będzie działać. Jeśli mógłbyś przyjść tutaj na serwer.
Okej, okej, już wchodzę.
Ja to zalepię. I teraz nie możesz mnie oskarżyć, że ja nic nie robiłem.
Da się.
Albo że prawie nic.
O Jezu, dobra. A tak mówiłem? O cholera, sorry.
Znaczy nie, po, po prostu powiedziałeś, że ma, ma, dosyć mały skład miałem. Ale to było bardziej w formie żartu. To co powiedziałem.
A, okej, dobra. No pun intended. Boże, nie jest surowego mięsa. Kur.
Chwilę zaczekać.
O, tak, to był dobry film, fajnie.
O, creeper spadł. O nie, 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 nie.
Wybuch.
Nie, jeszcze nie, na całe szczęście. Ale zabiłem go. I mam dwa prochy strzelnicze, więc coś tam wylatuje, coś tam wylatuje. Ej, wiesz, że ogarnąłem pomysł na biznes?
Dawaj.
Robię live'a. Ale...
No.
E, no i mogę, można mi zapłacić donaty, ale e, za, do, za ileś tam donate'ów można mi utrudnić speedrun, jeżeli zrobię sobie i na przykład T N T, moby albo efekty. Nie to, że będziesz jakiś sławniejszy, tylko to, że zarobisz pieniądze, bo ludzie będą chcieli patrzeć, jak cierpisz. Rozumiesz?
Żerowanie na podstawowych instynktach ludzi. To jest, to jest dobry pomysł, to jest dobry pomysł.
Dokładnie. Hmm. Nie, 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 nie. Spadł mi drugi creeper i szkielet. Więc coś tam działa.
Dobra, czyli coś się tam dzieje, nie jest źle.
Tak.
O, już wiem, resztę zrobię z bloków diamentu.
Kolejny creeper.
Albo nie, jeszcze lepiej. Dobra, działa, kurde.
Ale i tak to robię, bo chcę zobaczyć, jak działa na pełnej mocy.
Aha, do tego!
No wiesz, że tam za...
Nie, są jakieś tam programy i tak dalej.
E,
Tylko szczerze mówiąc nic nie wiem na temat tego. Tylko wiem, że takie coś istnieje, ale tak to nic.
za tysiąc, za pięć złotych, nie wiem, jakiś zły efekt, tam slowness czy coś, ale musisz zrobić tak, że na przykład za tysiąc złotych będzie y, natychmiastowa śmierć.
Znaczy... O. Może niekoniecznie tysiąc. No ale wiesz.
No ale ktoś ci będzie zapłacił tysiąc złotych, jak jakimś laskom y, Gamer Guild płacą tysiąc złotych za nic, no to kurde.
Z drugiej strony racja. <laughs> Też racja, te simpy.
Spadają tam te moby.
Tak. Powoli, ale spadają.
A.
Nie, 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 nie!
Co?
Creeper wybuchł.
No fuck.
O, pup.
Co tam się dzieje?
Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Nie!
Co?
Czemu zrobiłeś?
Co niby?
Walnąłeś mnie.
Nieprawda.
O Boże, zacznę znowu. O Jezu, przepraszam, chciałem się wykopać pod tobą. Czekaj, chciałem wrócić do tego ciasta. Bo już trochę tu leżało i wypadałoby coś z nim w końcu zacząć robić.
Nie! Mały zombiak!
Okej.
Umieraj.
Co? Dobra, trzeba je teraz umyć. No, ogólnie nie wiem, czy to się nagrało, jak to mówiłem, ale widziałem taki przepis, że można zrobić mięso z, z mąki i wody. Bo zrobić ciasto z mąki i wody. Co?
To się nie nagrało.
A, no to dobrze. Aha, no to, no to mówię. No trzeba zrobić ciasto z mąki i wody i potem zostawić tak na godzinkę, dwie do wyrośnięcia, potem nalać do tej miski wody, co w niej wyrastało, i je tak ugniatać pod wodą. I ono będzie powoli wypuszczać e, powoli wypuszczać swoją taką, wiecie, no skrobię, o, skrobię taką i, i teraz jak ją będzie wypuszczać, to mają wypuszczać i jak woda będzie jaśniejsza, to trzeba ją, znaczy jak już dużo wody wypuści, to trzeba ją wymienić wodę, nalać drugą, tak teraz zrobię.
No. I wszystko jasne.
Dobra, kurde. A, już woda wygląda jak mleko. Trzeba tak zrobić około trzy razy przemyć, ale ponoć zależy od mąki. No, będzie tego bardzo mało i na spróbowanie.
A potem będzie, potem za dwa tygodnie przyjdę do ciebie i powiem: o cześć, chcesz, chcesz, chcesz obiad?
Pewnie.
Mówię, no dobra. I dostaję ziemniaki z mięsem z, z mąki.
<laughs> Nie kuś. <laughs>
<laughs> Nie kuś.
Cholera, to ciasto mi się w ręku rozwala. Ale widać tą włóknistość, czyli chyba dobrze robię.
A będzie smakować tak samo jak mąka, czy będzie inaczej smakować po tym, jak będzie zalana wodą?
No tam, znaczy tam będą przyprawy, więc wątpię.
Aha. Aha, no to co innego.
I jeszcze to się będzie dusić w tym. W... Zawsze tego zapominam słowa, cholera. Jak coś długo gotujesz warzywa i masz potem taką wodę o smaku warzyw, jak to się nazywa?
No. Nie wiem.
Bulion, o bulion.
Hmm.
Bardzo długo będzie się gotować w bulionie, znaczy będzie się chwilę dusić w bulionie, więc powinno być dobre.
To czekaj.
Dobra, ostatni raz. Straciło dużo swojej objętości to ciasto, ale nic dziwnego.
Hmm.
Boję się, że to, boję się, że to mi się rozpadnie po prostu, jak, jak będę to robił. Okej. Dobra, czekaj, wracając, to, to, to ciasto się zupełnie zmieniło. Już nie wygląda w ogóle jak ciasto, ale składa się z takich włókien jakby. Teraz nagrywam filmik, więc się nie dziw, że będę gadał. Zobacz. Zobacz, widzisz to? Patrz. To jest ciasto z mąki.
Powiem ci, oglądam ten filmik. No serio, to ciekawie wygląda.
No, mówię. Czekaj.
A pomyślałem, że to tylko mąka.
Yy, jestem jeszcze ciekawy, ile to będzie ważyło, bo użyłem czterysta gramów mąki i dwieście gramów wody. I ile to teraz waży? Czekaj, to waży dokładnie trzysta gramów.
Hmm.
Znaczy, nie dokładnie, dwieście dziewięćdziesiąt jeden, ale prawie trzysta. Ciekawe. Dobra, ja myślę, że już jest okej. Tylko co ja mam teraz dalej robić, kurde, bo zapomniałem. Dobra, to do miski i teraz tak, e, czekaj, e, łapy trzeba wytrzeć albo nie. Już to sobie poradzę. Okej. Teraz tak, to trzeba wylać. Dużo skrobi się marnuje w sumie. Jak ktoś takie przepisy robi chyba codziennie, znaczy często, to nie musi w ogóle kupować skrobi, bo strasznie dużo skrobi.
Po tej, po tym zostało dużo skrobi, po tej mące.
No, znaczy ja to wszystko do zlewu wylałem, ale sporo było.
O.
Tylko nie wiem, jak w sumie wydobyć, żebyśmy taką samą skrobię. Jak to, jak myślisz, jak to się robi, że taką skrobię wydobywa? Bo wiem, że to trzeba z-, y, ten, y, dać mu temu odstać, to wtedy ta woda pójdzie do góry, a skrobia pójdzie na dół, ale nie wiem, jak to zrobić, żeby było, żeby pozbyć się wody ze skrobi. To jest w ogóle możliwe, kurde?
Nie jestem pewien.
Przesitko. <laughs> Nie, chyba dałoby się jakoś to wysuszyć na przykład.
Może. Tylko trzeba ostrożnie, bo się skrobia roz, rozkleiła i byś miał kisiel. Hmm, no dobra, czekaj sekundę. Teraz tak, muszę znaleźć yy, bibliotekę, kiedy ja to widziałem.
A, e, widziałem taką skarbonkę, e, która wygląda jak Bóg bez twarzy i że po prostu e, kładziesz na to.
No. O, i to tak zjada te pieniądze.
No. Na dodatek fajnie to wygląda i fajne nawiązanie. Pamiętam, że byłem kiedyś w Warszawie i widziałem to, ale wtedy jeszcze nie, nie znałem dokładnej mechaniki tego.
No.
Ale myślę, że gdybym był teraz w Warszawie, to bym sobie kupił.
<laughs>
Może tak wystraszyć jakoś dziecko. Ej, chcesz zobacz, dotknij tutaj.
One eternity later.
<laughs> Kamerzysta tam teraz siedzi w więzieniu. Nie, w areszcie. I na Facebooku były takie...
Mhm.
Na grupach od Facebooku, gdzie były małe dziewczynki, nad, które mówiły o kamerzyście, były takie rzeczy. Zdjęcie kamerzysty było podpisane. Cieszę się, że na tym się wychowałam.
Dobra, mały update, słuchaj tego. W, znaczy ja wiem, że gluten jakby sprawia, że ciasta rosną i w ogóle to dzięki niemu ciasta rosną, ale zobacz kurde na to. Jakie to jest wielkie. Jakby wiedziałem, że to urośnie, ale kurde. No dobra, wygląda to tak. Takie kurde ten. Jest troszeczkę mokre, ale smakuje okej, nie jest źle. Wydawało mi się, że będzie gorzej. I nie wiem, czy widać, ale tutaj chyba, chyba mi się udało uzyskać takie włókna jak w mięsie.